Siema, siema, widzę, jest tej Zakrzak i w dzisiejszym odcinku robimy sobie losowy skin z serii Icon Challenge. Polega on na tym, że jeżeli trafimy na przykład, widzę, Marshmallow, gramy szarymi ubraniami, Laser Beama zielonymi, Ninja niebieskimi, Loser Fruit fioletowymi oraz Lachlana złotymi. Więc właśnie tak wyglądają zasady. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, subskrybujcie kanał, lecimy po dziewięćdziesiąt tysięcy, bardzo za to dziękuję. No i możecie zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie o kociku zakrzakyt w sklepie Fortnite. Wielkie dzięki za wsparcie. No i ja życzę wam już miłego oglądania odcinka. Piona! A więc widzowie, wyskakujemy z busa, patrzymy, jakiego mamy pierwszego skina i polećmy sobie na bazę. Więc co mamy? Mamy ninja, czyli są to oczywiście niebieskie itemy. Czyli w sumie lecąc na tą bazę możemy trafić coś fajnego niebieskiego z tych skrzynek e, botów U R, czy jak to się tam nazywało. W sensie z tych takich prostokątnych skrzynek, co są takie jakby ulepszone. Dobra, jak na razie widzę same szare i zielone itemy, no miejmy nadzieję, że trafię coś niebieskiego. Czekajcie, mamy tutaj na pewno automat i jest snajperka, która jest niebieska, więc yy, może zaraz ją sobie kupimy. Dobra, widzę, idziemy do skrzynki, poproszę niebieską pompę. O, dostałem niebieską memkę, eee, no elegancko, widzę, jak jest już M K, to jest dobrze, nie? Teraz jeszcze tylko pompa i możemy grać. O, nie ma pompy, no ale mamy za to dużą potkę. Zobaczmy, co jest w drugiej skrzynce, a w drugiej skrzynce znajduje się fioletowa A W P i chciałbym ją zabrać, szkoda, że nie mogę. W ogóle, czemu ja mam sześćdziesiąt pingu, siedemdziesiąt, co jest grane? Halo? Coś dziwnego dzieje się ostatnio z moim netem. Dobra, widzę, teraz polecimy sobie poszukać może jakiegoś shotguna, no i jak będziemy mieli pompę, to będzie pięknie. Ej, tutaj ktoś tupie, widzowie, ja tutaj coś słyszałem. Ty, bez kitu. Ej, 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 tu jest gdzieś gościu. Patrzcie chłopa, on tutaj poszedł. Siemano byczku, <laughs> żegnamy pana kapitana. Jakiś w ogóle Deadpool się skradał, co to było, widzowie? Dobra, mam pierwszą eliminację elegancko, ale gość naprawdę jakiś skubaniec, nie? Wziął, przyszedł, zabrał snajpę i chciał po prostu sobie z nią uciec. No ale na szczęście go usłyszeliśmy, porobiliśmy i możemy teraz lecieć na niebieską kostkę, na której mam nadzieję dostaniemy jakieś fajne niebieskie itemy. Panie kolego, co nas obserwujesz? Pozdro dla ciebie. Dobra, widzę, może dostaniemy jakąś niebieską pompę, no nie, ci kręcę, no dalej nie ma, co tu się dzieje w ogóle? W kolejnej skrzynce też nie trafiłem, czyli na razie mamy tylko M-kę. Chyba że zabiorę zieloną i po prostu pójdę ją ulepszyć, a do tego czasu nie mogę nią grać. Tak w sumie też moglibyśmy zrobić. Tylko trzeba jeszcze znaleźć ulepszarkę, a to nie będzie takie proste, bo ja totalnie nie ogarniam, gdzie one są. Więc mamy lekki przypał. No chyba że ta skrzynka potem będzie szczęśliwa i da nam coś niebieskiego. No ni- niestety nie była dla nas szczęśliwa. A szkoda, szkoda. Ej, tam leży coś niebieskiego, czy to jest harpun? Tak, to jest harpun. Kurde, myślałem już, że coś, coś ten, coś lepszego. No ale taki harpunito chętnie również zabiorę. Dobra, wchodzimy w takim razie do śmietnika i gość od nas strzela, co? Panie, mam... Co? Ej, co? Czemu ja wyskoczyłem w tym samym miejscu? Okej, to było bardzo ciekawe. Wskakuję jeszcze raz, mam nadzieję, że teraz wylecę na kocim. No i na szczęście wyleciałem. Dobra, teraz pytanie, czy tutaj jest jakaś ulepszarka do broni, bo ja bym potrzebował, ale z tego co widzę, chyba jej tutaj nie ma, widzowie, ale przypał. Ty, no jak ja mam grać pompą, jak nie mam niebieskiej pompy, halo? Widzowie, czemu ja nie wiem, gdzie są te ulepszarki? Ja muszę chyba się dowiedzieć, gdzie one są, bo potem zawsze jest problem, jak chce się coś ulepszyć. Dobra, w ogóle ile tu jest skrzynek? Od kiedy tu jest tyle skrzynek? Jedna skrzynka dała nam niebieski karabin, ale ja chyba zostanę przy M C oraz druga skrzynka daje nam niebieskiego P M A, więc zabierzmy sobie P M A i lecimy dalej.
Ziomek tam stoi, widzieliście go? Ja go widziałem, widzowie. Ta, jest tam chłop. Siemano, byczku, ojeny, ojeny. Dobra, dostał dwa hity, elegancko. No musimy w niego wlecieć. Biało ma, powiedz, że ty masz niebieską pompę, proszę cię. Siemano, gościu. Oj, nie trafiam, dostał osiemnaście. No dostań, że. No ja cię kręcę, ty, no ja nic nie, nie trafiam. No zetuj to jeszcze raz. Siemano! No i eliminacja oponenta. Ej, czy ty miałeś niebieską pompę, czy mi się wydaje? Nie, to jest niebieski harpun. Ale dobra, drugi oponent porobiony, jest dobrze. Dobra, wszystko przeładowujemy i ciśniemy dalej. No i swoją drogą piszcie w komentarzu kolejne pomysły na takiego typu odcinki, a postaram się je zrealizować. Ej, a co to jest w ogóle? Ktoś chyba robi Skybase'a. W ogóle zastanawia mnie jedna rzecz. Czemu dwie osoby, które wyeliminowałem, dalej mnie obserwują? Jest to bardzo ciekawe. dwadzieścia osób do końca zostało, strefka taka, na gasnące gaje, więc w sumie poleciałem tam, gdzie była strefa. Więc jest elegancko. Ale że niebieski pistolet, co jest grane? O co tu chodzi? Ktoś mnie tu ewidentnie troluje z tym lutem. Okej, okej, niebieskie świetliki, bardzo fajnie. Nie wiem, może chodźmy na bazerika, może coś tam znajdziemy? Pójdźmy i się przekonajmy. Nie, no myślałem, że to jest niebieska pompa, a to niebieska kusza. Nice. Ej, czyżby ktoś tu leciał? Tak, tu leci gościu. Dobra, ja się skampię. Siemano, byczku, leży, widzę, powiedz, że miałeś niebieską pompę. Pro, jasny gwint, co jest? Nie, tylko nie takie rzeczy, proszę. Wiecie, co jest najlepsze? Tamten gościu miał chyba niebieską pompę. Odejdź ode mnie. Dobra, szybko się uleczmy. Potki i te sprawy. Czy on miał pompę? Tak, miał niebieską pompę. Dobra, jest pięknie, widzę. Zabieramy pompę, zjadamy rybę. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Siemano, byczku. Aha, ale dostałem gonga. O, jasny gwint, mam go w boksie. Nie, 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 tylko nie to. Serio zginąłem w momencie, w którym znalazłem pompę, którą szukałem całą grę. Dobra, widzę, kolejny skinek, zobaczmy, jaki to jest kolor, widzowie, skaczemy tak na środku mapy, trzy, dwa, jeden i mamy loser fruit i były to fioletowe itemy. Mam pewien pomysł na gierkę z fioletowymi itemami, bo kiedyś na karkołomnym kinie chyba N P C sprzedawał spaza? W sensie, jeżeli się nie mylę, to chyba tak było. Więc nie wiem, przekonajmy się, polećmy, jeżeli się nie mylę, to jest dobrze. Ej, <laughs> jestem mega ciekawy, czy dobrze mówię, no bo tam chyba był właśnie N P C z shotgunem. Jeżeli stanie się to, co mówię, czyli on będzie miał spaza, to będzie pięknie. Dobra, ja lecę do niej od razu i powiedzcie mi, że ona ma spaza, proszę. Siemano, byku, czy ty masz spaza? Nie masz spaza. Yy, to w takim razie ewakuacja? Tak mi się wydaje. Ej, ale przecież ja mogę zrobić akcję dwieście I Q. W sensie, to jest normalna akcja. Kupuję niebieską pompę i ulepszam ją do spaza. Przecież tutaj jest ulepszarka. Czemu ja o tym nie pomyślałem, widzowie? Idziemy kupić spaza. Uwaga, kupuję niebieską pompę i idziemy, widzę, szybko ulepszyć ją na spaza. Tylko żeby gościu mnie nie zaatakował, proszę. Proszę, dawaj spaza. Dobra, mamy fioletowy spaz, jest dobrze. Jakby jest lepiej niż myślałem. trzy, dwa, jeden, duża potka wjechała i lecimy na chłopa. Tylko pytanie, gdzie on jest? Gdzie on jest? A ja już chyba wiem, gdzie on jest. A jednak nie wiem, gdzie on jest. Ty, gdzie on jest?
Siemano, byku, o nie, najgorzej. O, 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 o. Dobra, dostał sto, elegancko. Może się napije potki? Uwaga, on jest za tą ścianą. Siemano, byczku, no i leży, widzowie. Dobra, fioletowy spazik, to teraz możemy wygrać. Ej, kolejny. Ty, gdzie on jest? On tu wejdzie, patrzcie na to. Siema, gościu, sto osiemdziesiąt dziewięć, jaka bomba. Tak zwany myk do lobby, widzowie, myk do lobby. Dobra, jest kozak, fioletowy grappler, fioletowy, fioletowy kruk tu lata. Kruku, daj skara. Jasny gwint, on dał nam, on, dał nam skara. Pozdrawiam, dobra widzowie, gierka zapowiada się naprawdę świetnie. W sensie poprosiłem o skara i dostałem skara. Bardzo dziękuję. Dajcie znaka w komentarzu, czy lubicie to, że kruki dają nam teraz takie zarąbiste itemy. Jak dla mnie, mega spoko sprawa. Ale że wychodzimy z miejscówki ze spazem, skarem i grapplerem, no szczerze, jestem naprawdę w szoku. Ej, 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 tam jest gościu w Lambo. Ziomek, zapraszam tutaj do mnie na fajta. Chłop, co przelatuje pół mapy, czajcie to? Jasny gwincior, co ty robisz, ziomek? E, wyszedł, wyszedł, wyszedł na miasto kostek, dojeżdżamy go. Powinien gdzieś tu być i mamy go, widzę. Panie, co pan tą skrzynkę otwierasz? Nie, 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 byku, lecę na ciebie. Pyk, trzydzieści dwa. No, jeszcze jednak nie do lobby, już miałem mówić, że myk do lobby. Uwaga, teraz robię mu trika. Wskakuję do boksa, daję pompę i po gościu. Myk do lobby. Dobra, czy ty miałeś coś fioletowego? Nie miałeś nic fioletowego, ale miałeś dużą potkę, e, która na pewno nam się na później przyda, więc zabieramy ją potkę i spadamy. Trzeci frag na naszym koncie jest naprawdę spoko. Ej, ale że ja znalazłem kopiec kreta, widzowie? Aha, i przy okazji do mnie strzela gościu. Ty, co jest w tym kopcu? To skrzynki są? Aha, dobra, może ja lepiej nie będę patrzył na tą skrzynkę? Oj, zapowiada się ciekawa walka. Mam nadzieję, że ją wygramy. Ty, ja wejdę pod daszek, on nie będzie o tym wiedział. Patrzcie na to, widzowie. Chłopcu skały se zbiera jeszcze, ja nie wiem. On jeszcze nie wie. On jeszcze nie wie, że ja jestem za nim. Siemano, gościu. Zboksowany, jednak nie. Gdzie on jest? Ej, kolejny tu jest, pozdrawiam. Ale że ja mam go za ścianą, leży, ło, kolejny, w boksie. O sto osiemdziesiąt leży, jakie kombo, co jest grane? Jocie kręca, widzowie, spazik to jest jednak dobra broń, słuchajcie, nie mam pytań. Ale że chłopy nie mieli nic fioletowego, ale jaja. Ale co dostali? Jeden bomba, drugi sto osiemdziesiąt i do lobby. Pięknie, pięknie, lecimy dalej. Ej, ej, słyszę kolejnego ziomka, ej, dojedźmy go na launchpadzie, co tam nam szkodzi, widzowie? Oj, mamy dwa, więc próbujemy, wlatujemy na fotel pasażera i spamimy go. No chyba dolecę, ej, powiedzcie, że dolecę. Nie doleciałem, ja cię kręcę. Gościu, wysiadaj z tego auta, co ty tam robisz? Ty, no czemu on nie wysiądzie? Przecież on zaraz wybuchnie. No, dokładnie. No już wybucha. No i auto mu wybuchło. Widzowie, trik na grapplerze. trzy, dwa, jeden, elo! O kurczę, ale nic nie dostał jednak. Pyk! dziewięćdziesiąt siedem, trzydzieści dwa. I leżysz? Nie leżysz jeszcze, no co jest grane? Podmieniamy ścianę na szybkości. Daszek i bomba! I do lobby leży. Sorry, że tak mówię cały czas to do lobby, ale <laughs> jakoś tak mi się w głowę to wrzuciło i nie mogę tego przestać powtarzać. Dobra, mamy szóstego fraga. Czy jest tu jeszcze ktoś do dojazdu? No ja chętnie się pobiję, widzowie. Z takim lutem to można, słuchajcie, to jest dobry lucik. Dobra, gościu jest tam, widzowie, lecimy na niego. Wyjmijmy sobie grappler na ten, co ma dziesięć użyć i lecimy. W ogóle, co ten gościu buduje za bazę jakąś? O co mu chodzi? Chłop zbudował zamek na miejscówce zamku królowej. Ej, dawno nie widziałem czegoś takiego. Wlatujemy tam na grapplerze. Może, może on to robił specjalnie, żebym zaczął go dojeżdżać.
Dobra, dostał. Nie no, ale chłopco ucieka, widzowie, nie mam pytań. Dostał siedemnaście. Ty, tu jest kilku ludzi. Co jest grane? trzydzieści siedem, czy tam siedemdziesiąt siedem? No, nie trafiłem. Nie, dobra, leży, elegancko. Mamy siódmego fraga. Jeszcze ktoś tu jest. Skinek, z którego nagrywałem challenge. Dobra, dostał stówkę. Ej, kolejny, co się dzieje? Tylko żeby nas nikt nie skolapsował, bo będzie przypał. Ej, biało tam ma. Proszę, no nie, no nie trafiłem go. Leży, jednak go trafiłem, widzę, tylko że tutaj skolapsowałem. Dobra, weźmy sobie lucik i ósmy frag na naszym koncie. Jaka dobra gierka, co jest grane? Ale że ziomek też miał spaza, pozdro. Czy ten chłop chce nas dojechać? O, chyba niestety tak, chyba chce nas dojechać. sto trzydzieści dwa bomba? Czy ja go zboksuję? Chyba go zboksowałem. Tak jest, dokładnie, a więc jest nasz. Nie, jeszcze nie jest nasz. Teraz jest nasz, mamy cię, anonimowy. dziewięć osób, dziewięć fragów, lecimy dalej. Ona chyba wylądowała gdzieś tu na górce. Dokładnie, jakiego ona ma aima dobrego, co jest grane? E, dobra, e, <laughs> też go coś tam trafiłem, no nie powiem, że nie. Aha, dobra, ale jednak on mnie trafił jeszcze, jeszcze mocniej, o kurcze. No to mamy, widzę, duże tarapaty. Musimy znaleźć jakąś apteczkę, bo bez tego, oj, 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 może być nam ciężko. Ale że kolejny gościu dostał stówę. Dobra, leży, widzowie, wyeliminowany dziewiąty frag na naszym koncie. O kurcze, ja, nie, tylko nie to, proszę. Ale lipa, ale lipa, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Jakiego trzeba mieć pecha, żeby zostać w takim momencie meczu dojechany? Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, że akcje były fajne. Widzowie, jak tego nie robicie, subskrybujcie kanał, stawcie łapkę w górę, żebym widział, że podobają wam się takie odcinki, wbijajcie na Discorda, Insta, linki w opisie. No i możecie użyć kodu ZAKRZAKYT w sklepie Fortnite, za co bardzo, bardzo dziękuję. No i co? Dzięki za oglądanie, do następnego, piona!